Sześć miesięcy to tak naprawdę dobry czas na wszelkiego rodzaju zmiany. I sama zrobiłam to wielokrotnie. I dzisiaj w tym wideo kilka takich rzeczy, na które warto zwracać uwagę, jeżeli chcecie dokonać takiej dużej zmiany albo wprowadzić jakieś nowe nawyki, chcecie się po prostu stać nową, lepszą, lepszą wersją siebie. Jak zwał, tak zwał. Po prostu macie już dosyć tego miejsca, w którym jesteście obecnie i chcecie zmiany. I kilka takich rzeczy, które tutaj się zadziewają, bo sama przez ten proces przeszłam przy, kilkukrotnie już i mam tutaj jakieś doświadczenie. Więc żeby zmienić swoje życie w sześć miesięcy, sześć miesięcy to jest tak naprawdę, naprawdę taka liczba umowna, bo te sześć miesięcy to jest taki moment, kiedy my w tej zmianie po prostu zaczynamy się już tak osadzać. Już się czujemy pewniej, czujemy się, czujemy się tacy bardziej osadzeni, ale to też jest taki moment właśnie przejściowy po tych, po tych sześciu miesiącach. Ale o tym za chwilę. Co na początek, od czego w ogóle zacząć? Oczywiście od tego punktu startowego, czyli od takiego wzięcia odpowiedzialności za to, w jakim moment, momencie mojego życia zawodowego, mojego życia y, miłosnego, mojego, mojego zdrowia, moich pieniędzy, mojej kariery zawodowej. Gdzie ja jestem teraz? Zrobić sobie po prostu taki porządny rachunek sumienia, bo pytanie, jak do tego doszło, nie wiem, no to tutaj nam po prostu odziera, odziera nas odpowiedzialności. Więc na początek takie przyjrzenie się po prostu temu, co się dzieje wokół naszego życia, czego nam tutaj brakuje. Bardzo fajnym takim ćwiczeniem na początek, które możecie sobie znaleźć w internecie, bo znowu proaktywność. Ludzie, którzy chcą zmienić swoje życie, to są ludzie też proaktywni, więc ja wam takie jakieś tutaj ćwiczenia poopowiadam, ale jak chcecie z nich skorzystać, wujek Google wam tutaj y, pomoże jak najbardziej. I takim fajnym bardzo ćwiczeniem jest ćwiczenie koło życia, które jest naprawdę mega proste. Rysujecie sobie koło, dzielicie je na co najmniej trzy ćwiartki, a na, najwięcej na osiem. Każdą ćwiartkę sobie rozpisujecie, do czego ona jest, do czego ona tam jest i oceniacie tą, tą ćwiartkę w skali od jeden do dziesięciu. jeden nie jestem zadowolona, dziesięć jest rewelacyjnie, jestem bardzo zadowolona z tego, co mam. Jak już to wszystko zrobicie, to Wam wychodzi co? Koło graniaste. I tutaj macie takie fajne spojrzenie od, od razu z lotu ptaka. Być może niektórzy z Was już biorą kartkę i sobie to rozrysowują. Macie takie spojrzenie z lotu ptaka, że okej, No to gdzie ja w tym momencie, gdzie ja w tym momencie jestem? I patrzycie sobie, który z tych obszarów tego mojego życia na ten moment, w którym oglądasz to wideo albo robisz, robisz to ćwiczenie, będzie miał największy wpływ na inne, jeżeli zacznę od tego obszaru. Więc wybierasz sobie pierwszy swój obszar do zmiany. Być może to będzie zmiana finansowa, no bo to kanał w końcu o finansach. No to w tych finansach, nad czym tutaj po- potrzebuję najbardziej popracować? Czy potrzebuję popracować nad y, nawykami, czy nad y, przekonaniami o pieniądzach, czy nad historią, którą sobie opowiadam, czy potrzebuję tutaj się doedukować, żeby zarabiać na przykład więcej, czy potrze- czego tutaj po prostu mi jest potrzeba. I od tego sobie zaczynasz. I jak znajdziesz sobie to ćwiczenie o tym kole, y, kole życia, no to to ćwiczenie możesz sobie wykorzystywać naprawdę na nieskończoną ilość, ilość sposobów. Bardzo je lubię, bardzo często do niego wracam, bo naprawdę bardzo szybko nam pokazuje, gdzie my jesteśmy teraz. No i właśnie, masz ten swój punkt startowy, gdzie chcesz być dalej, jaki jest twój punkt graniczny, gdzie chcesz być za sześć miesięcy. I to jest bardzo ważne, żeby sobie to określić, ale tutaj bardzo dużo ludzi się wykłada, bo oni chcą mieć konkret, chcą mieć takie bardzo, bardzo konkretne jakieś y, liczby, albo z drugiej strony nie mając tych konkretnych liczb mówią, dobra, to bez sensu, nic nie będę tutaj robić. Możesz wiedzieć, w którym kierunku chcesz iść i to jest absolutnie okej, żeby mieć jakiś taki zarys tego, co chcesz mieć na koniec tych sześciu miesięcy, żeby mieć jakiś taki ukonkretyzowany, ukonkretyzowany jakiś e, kierunek, no, masło maślane. I to nie musi być bardzo, bardzo konkretne, masz po prostu wiedzieć, w którą stronę, w którą stronę chcesz iść. Ja na przykład, kiedy, ym, kiedy ja zrobiłam takie swoje, swoje duże, duże zmiany, na przykład przyprowadza taka, wiecie, moje ostatnie kilka lat to są same, <laughs> same ogromne zmiany, ale kiedy na przykład ym, zmieniałam y, kraj zamieszkania, przeprowadzaliśmy się ze Szkocji, y, z Polski do Szkocji, to te pierwsze sześć miesięcy to wiedziałam, że w ciągu tych pierwszych sześciu miesięcy chcę zacząć pracować. I faktycznie to mi się udało. Wiedziałam też, że będziemy chcieli jak najszybciej zmienić mieszkanie, w którym byliśmy, bo po prostu było, było okropne. I te sześć miesięcy to też był taki dla nas moment, okej, albo, albo nam tutaj się wychodzi, zostajemy, jak widać zostałam dziewięć lat później, albo wracamy z powrotem do Polski. I ja nie wiedziałam wtedy jeszcze, jak się to zdarzy, nie wiedziałam, co będzie tutaj potrzebne, żeby to, żeby to wszystko się y, zrobiło. Wiedziałam po prostu, co jest takim moim punktem granicznym, co jest takim moim punktem, po którym poznam, że ja w tym miejscu jestem. I takie pytanie pomocnicze też dla Ciebie.
Jeżeli chodzi o to, gdzie ty chcesz być za sześć miesięcy, po czym poznam, że ja w tym momencie już jestem. Bo ten moment może przyjść dużo szybciej, może przyjść dużo później. Po czym ja poznam, że ja w tym, w tym momencie jestem. Więc masz punkt startowy, masz punkt quasi końcowy i teraz wszystko, co jest pomiędzy tymi dwoma punktami. Co potrzebuje się stać? Czego, czego nie masz? Co już masz? Co, popra- co, po, co pomoże ci dojść do tego twojego punktu końcowego. Skorzystać, skorzystaj tutaj, powypisuj sobie wszystkie swoje zasoby. Zasoby dzielimy na cztery grupy. Są to zasoby społeczne, czyli kto mi może pomóc w tym, jaki, jak ten cel chcę osiągnąć. Są to zasoby intelektualne, czyli jaką mam już wiedzę, co już, co już wiem. Zasoby mentalne, jakie mam przekonania o sobie, które pomogą mi, pomogą mi, pomogą mi pójść dalej, i zasoby materialne, czyli jakie, jakie moje zasoby materialne mi w tym pomogą. Na przykład, nie wiem, być może masz telefon, który robi dobre zdjęcia i te zdjęcia będą tam potrzebne do, do twojego, do twojego celu. Albo masz komputer, na którym możesz robić jakieś tam swoje rzeczy. Być może masz samochód, który na przykład może dowozić cię do pracy gdzieś tam dalej. Wiesz, jaki masz cel, wiesz, gdzie, gdzie chcesz być za sześć miesięcy, rób sobie to ćwiczenie i idziemy, e, idziemy dalej. Taki, taki punkt, o którym w ogóle mało kto mówi, bo on jest taki mało sexy, mało instagramowy, ale to jest to, że kiedy przechodzimy takie porządne zmiany, kiedy zmienia się nasza tożsamość, to jak my myślimy o sobie, to jak postrzegają nas inni, ale też jak my postrzegamy siebie, jak zmieniają się nasze granice, jak zmienia się to, na co my sobie pozwalamy, a na co już u nas nie ma pozwolenia, to też nadchodzi fa- faza żałoby, faza żalu i faza smutku. Bo taka zmiana duża, taka zmiana, która też wymaga tego, żeby uzdrowić w sobie pewne części, które do tego wymagały, żeby dać sobie bardzo dużo przestrzeni, szacunku też do siebie, swoich potrzeb. To jest też taka zmiana, gdzie ona, to nie jest zmiana dla miękkich wafli, umówmy się. Jak oczekuje, jak oglądacie to wideo i oczekujecie tutaj samych kwiatków i posypania brokatem i tego wszystkiego, będzie różnie. I tylko ludzie o naprawdę takiej mocnych, bardzo mocnym postanowieniu, że, że ja to zrobię dla siebie, ale też dla innych, bo ta moja zmiana też wpływa pozytywnie na to otoczenie wokół mnie. To są ludzie, którzy są naprawdę dojrzali, świadomi, którzy też nie boją się, a wręcz oczekują tego, że wyje, wyjdzie trochę smrodek spod dywanu. I ten smrodek trzeba będzie uprać waniszem, dywan odświeżyć, i postawić na nim piękną nową ławę. Tak <laughs> mówię, taką metaforą przyszła mi teraz do głowy. Ale ten okres żałoby jest niesamowicie ważny i można go też przekształcić sobie, tą perspektywę sobie zmienić tego okresu na żałoby na coś pięknego. Na to, że żegnamy taką starą wersję siebie, tą wersję siebie, która być może pozwalała innym na zbyt dużo, która być może myślała o sobie jako o takiej osobie, która się po prostu daje wykorzystywać, która być może żyła jakimiś rzeczami sprzed dziesięciu lat, a ta rzeczywistość jest, jest już całkiem inna. I ta osoba, ta część nas, która do tej pory rządziła tym, jak to życie nasze wygląda, ona potrzebuje tego, żeby ją ukochać, żeby jej dać czas na to, żeby ona się oswoiła w tej nowej rzeczywistości. Bo ja to często mówię moim klientkom, kiedy właśnie nadchodzi ten czas i te, jest ten taki czas kryzysu, bo on jest nieunikniony. I to jest piękno naszego życia, że dzięki temu my też wzrastamy, dzięki temu my też to życie jest takie kolorowe, jest takie ciekawe. No. Czy to by było ciekawe, gdybyśmy ciągle nam wszystko wychodziło, kiedy, gdyby, gdyby wszystko po prostu non-stop było tak idealnie, no szybko byśmy się, myślę, znudzili. I te momenty właśnie, kiedy jest nam niewygodnie, kiedy jest być może trudno, kiedy logicznie to w ogóle nie ma sensu, bo naprawdę myślimy sobie, ale o co kaman, a emocje biorą górę i powinniśmy się cieszyć, a po prostu my płaczemy wtedy z żalu. To jest to, że my nie rozumiemy, i to jest też moja lekcja, którą ja sobie musiałam bardzo mocno przerobić i dać sobie na to przestrzeń, że my potrzebujemy też dać sobie miejsce na smutek, na żal i na żałobę. Po tym, co było, po tym, co chcieliśmy mieć, a czego nie dostaliśmy. Po tym, gdzie zostaliśmy zawiedzeni przez samych siebie albo przez innych. I dać sobie też ten moment wybaczenia. I ten moment wybaczenia i akceptacji to jest taki najpiękniejszy dar, który też możemy sobie dać. I wtedy do tego życia podchodzimy ciekawiej, z większą pokorą, ale też z większą odwagą. I to jest ten moment właśnie tej, ten moment, kiedy to jest taki moment graniczny, kiedy dużo osób się poddaje w tej swojej zmianie, a te osoby, które faktycznie przejdą przez ten dyskomfort, które przejdą przez te trudne rzeczy i wyciągną sobie, wyciągną sobie z tego złoto i diamenty, to te diamenty będą potem razem, e, razem z nimi. I w ogóle można sobie zrobić z tego różne kotwice mentalne, czyli z tych takich trudnych momentów yy, przekuć je sobie w złoto. I ja tak zrobiłam z wieloma rzeczami, e, z wieloma rzeczami w mojej przeszłości, które musiałam po prostu sobie gdzieś tam poukładać. I zrobiłam to po to, żeby też y, chronić siebie, swoją psychikę.
I bardzo Wam polecam to zrobić, jeżeli macie do tego narzędzia, a jeżeli nie, to skorzystajcie z pomocy specjalisty, bo nasz mózg to jest niesamowite narzędzie, nie wykorzystujemy go nawet w chyba czterech procentach jego mocy, a może naprawdę robić cudne rzeczy. Może działać razem z nami i dla nas, albo przeciwko nam. I to my wybieramy, w którą stronę my, my idziemy. A ten moment właśnie, ja go bardzo często określam jako taki, no dosłownie ból mózgu. Bo kiedy przechodzimy te momenty, to też nam się... No mózg jest, mózg jest neuroplastyczny. Więc kiedy my zmieniamy sobie tą historię też o sobie, to zmieniamy sobie również to, jak my mówimy do siebie, jak myślimy o sobie i tworzą się, do, tworzą się nowe połączenia neuronalne w naszym mózgu. I powod-, może to czasami powodować ból głowy, może to powodować właśnie taki... E, może to powodować też to, że dwa, dwa przekonania się po prostu ze sobą ym, spierają. To przekonanie stare przekona-, z przekonaniem nowym. I teraz naszym, naszym, ym, naszym, naszym, y, naszą pracą tutaj jest to, żeby, żeby wybrać, w którą stronę chcemy iść. Czy dalej chcemy sobie opowiadać tą starą historię, czy już tą, czy już tą nową. I kiedy dasz sobie tą przestrzeń na ten smutek, na ten żal, na tą żałobę po tym, co było, po tym, czego nie było, po tym, gdzie nie, nie dałaś sobie też przestrzeni na to, żeby być tym, kim chciałaś być. Po to, że kiedy umniejszałaś sobie, kiedy udawałaś głupszą niż jesteś, kiedy, kiedy poświęcałaś się, mimo że nie chciałaś tego robić, kiedy sama sobie umniejszałaś, kiedy wybaczysz sobie już to, jak było, teraz jest przestrzeń na taką przepiękną praktykę, którą jest określenie tego, czego ja już nie chcę. Bo bardzo często, kiedy ja pytam, no dobrze, a czego ty właściwie chcesz? To od razu na automacie ludzie po prostu wyrzucają z siebie, no ja już nie chcę to, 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 to i to. I nam jest łatwiej powiedzieć o tym, czego my już nie chcemy. Ale jak się tak bardzo za-, zapętlamy w tym, czego ja już nie chcę, to tak bardzo skupiamy się na tym, co negatywne, na tym, co jest w niedostatku, na tym, co, co było i co nam nie służyło. I tutaj zachęcam Was gorąco do tego, żeby sobie to spisać. I przy, przy wszystkim tym, czego ja już nie chcę, dopisać sobie, dlaczego ja tego nie chcę i co mi to robiło. I po drugiej stronie kartki dopiszcie sobie, czego ja chcę w zamian.
Czego ja potrzebuję, żeby to mieć? Czego ja potrzebuję, żeby to zrobić? I tutaj znowu możecie sobie wrócić do swoich zasobów. Jeżeli je rozpisaliście, być może tam coś jeszcze Wam przyjdzie do głowy w tych zasobach i wtedy spisujecie sobie to, bazując też na tym właśnie, co w tych zasobach jest, bo to Wam może pomóc w tym, co jest po tej drugiej stronie listy, czyli co ja już chcę, co ja chcę w zamian. Czyli na przykład, jeżeli ja nie chcę wydawać, um, wydawać pieniędzy na X Y Z, to co chcę w zamian? Czy chcę te pieniądze odkładać na konto, czy chcę tymi pieniędzmi spłacić na przykład jakiś kredyt, czy chcę tymi pieniędzmi na przykład wesprzeć cele charytatywne, czy chcę więcej podróżować, czy, czy chcę zacząć inwestować. Jeżeli nie chcę zarabiać takiej kwoty, jaką mam teraz, albo pracować tyle godzin, ile pracowałam do tej pory, to co chcę w zamian? Czy chcę pracować mniej, czy chcę pracować za wyższe stawki? Czyli po prostu chcę pracować w innej organizacji, czy chcę pracować w innym trybie pracy, czy chcę pracować nad, nie wiem, jednym dużym projektem przez rok, zamiast na piętnastoma, piętnastoma projektami w ciągu roku. Czy wiecie, wy wiecie najlepiej, co, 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 czego wy nie chcecie, a co chcecie w zamian. I jak już to sobie rozpisaliście, to w zależności też od tego, jak duża jest ta zmiana, popatrzcie sobie znowu na swoje zasoby i spójrzcie sobie na te zasoby społeczne. I określcie, na ile te osoby w tych zasobach społecznych są Wam w stanie pomóc. I na ile możecie od nich tej pomocy, nie chcę użyć słowa wymagać, bo nie możemy nic od nikogo wymagać, możemy jedynie oczekiwać czegoś, a te oczekiwania i tak mogą nie zostać spełnione i to jest okej. Czy w tej waszej zmianie będzie Wam po prostu potrzebna pomoc specjalisty? Ja osobiście korzystałam za każdym razem, robiąc to nieświadomie. Nie wiedziałam wtedy jeszcze, że w ogóle coś takiego jak zasoby społeczne istnieje, że, że to, to się wykorzystuje. No i generalnie jako ludzie naturalnie ciągnie nas do innych, do innych ludzi. Więc przy przeprowadzce do Szkocji wy, wygrzebałam y, mail do, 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 do znajomej, która nam tutaj w ogóle pomogła, pomogła się osiedlić. Przy moim, jak odchodziłam od mojego byłego męża, poszłam na terapię. Kiedy chciałam postawić wszystko na jedną kartę i zmienić całkowicie kierunek moj-, mojego prowadzenia firmy, chciałam przejść od odliczenia do myślenia o pieniądzach. To też skorzystałam z pomocy specjalisty, który mi tutaj w tym, w tym pomógł.
I moje klientki też do mnie przychodzą, kiedy one chcą pomocy w takiej zmianie tego, jak one postrzegają siebie w finansach, kiedy chcą się temu poprzyglądać z każdej możliwej strony i się w tym również rozgościć. Więc pomyślcie sobie, czego wy tu potrzebujecie, kto wam może w tym pomóc i jak tą pomoc również możecie uzyskać i jak możecie sobie pomóc. Więc to jest to, jeżeli chodzi o taką zmianę sześciomiesięczną. Chciałam Was też zaprosić, jeżeli macie taką ochotę, wróciłam do pisania newslettera. I to jest taki newsletter, myślę sobie o nim jako takim newsletterze od myślenia. W każdym newsletterze dzielę się jednym pytaniem albo ćwiczeniem coachingowym. I te ćwiczenia możecie sobie zbierać w, drukować sobie, zbierać sobie w segregatorze i wracać do nich. Więc bardzo gorąco Was zachęcam, jak lubicie takie newslettery dające do myślenia. Myślę, że mój taki, taki jest, to serdecznie Was zapraszam do zapisania się. Link jest poniżej. A ja oczywiście również zapraszam Was na mój warsztat, który się niedługo odbędzie, Pięciu sabotażystów wysokich zarobków. Wszystkie linki na dole. A my widzimy się w kolejnym wideo. Pa, pa.